Siemano, mamy rano, witam was w kolejnym vlogu. Dzisiaj odcinek taki luźniejszy, będzie mieszany. E, tutaj wczoraj zbierałem kamienie do nocy, roz, rozplantowałem to jeszcze i zobaczcie, nie wiem jak to będzie się zachowywać, ale ogólnie na chwilę obecną da się to uprawiać. Porozciągałem to manitu, pościągałem to krokodylem wszystko do środka i jest taki, powiem wam, że normalna niecka. Nie wiem jak to będzie, jak będą duże opady. E, Tutaj jak Łukasz kopał nad ranem, nigdzie nie natrafił. Może gdzieś idzie górą, a może nie ma melioracji tutaj, ale prawdopodobnie chyba raczej gdzieś idzie, na pewno musi iść, tak, chyba że taki teren przepuszczalny i tutaj ani Polacy, jak i Niemcy nie zdążyli położyć ceramiki. No ja tutaj sobie talerzuję teraz to grano, rozciągam to wszystko i ewentualnie wyciągam kamienie, które zostały jeszcze w ziemi. No i jest tutaj plan przywieźć wapno i nie wiem, czy to zrobię na głęboko karatem, żeby spenetrować ziemię tam na ile wejdzie karat. I zaoram to gdzieś w listopadzie pod groch, zobaczymy no jak to wyjdzie. Na pewno tutaj wapno przyjedzie może dziś albo jutro, raczej jutro, bo muszę umyć Pumę, ponieważ Puma będzie naprawiana już na weekend w sobotę. Eee, no zobaczymy, czy będzie relacja, czy nie. Zobaczymy, gdzie ja w ogóle będę. Eee, no i ogólnie tutaj już stależujemy jeszcze tutaj środeczek i w poprzek to jeszcze porozciągam, żeby to ładnie było. Ewentualne kamienie, które będą na górze, przyjedzie się zbierze. No i fajnie udało się to zrobić, nawet bez nawożenia ziemi. Na chwilę obecną to się da uprawiać. Da się uprawiać, tylko jeszcze kamieni trochę talerzówka powyciągała. Ale to dobrze, pojeździmy, pojeździmy, pozbieramy kamienie i będzie wszystko grało. Widzimy się później. A więc dobra, e, nieużytek e, stależowany. Trzeba pozbierać tylko ponownie kamienie. I jesteśmy tutaj już, będziemy myli maszynę. Ale jest jeden problem, a taki, że dowiedziałem się, że trzeba zdejmować zbiornik od paliwa. No i niestety trzeba wypuszczać paliwo, a mamy paliwa ponad pół zbiornika. No i coś z tym paliwem trzeba zrobić. Zobaczcie, prawie trzy czwarte. Yy, za bardzo nie mamy żadnej pompki, żeby to wypompować. Dlatego no trzeba jechać jak największą ilość paliwa wypalić. No czyli co? Yy, pług ogólnie talerzówkę jeszcze tak tylko ochlapię, bo jeszcze nie wiadomo co będzie, może jakaś ziemia dojdzie, może coś będziemy robić, talerzować, różnie to może być, albo ktoś przyjdzie, żeby coś talerzować. Tak więc talerzówka zostaje na ostatni czas do mycia. Traktor zaczynam myć, umyję go sobie tak z grubsza, można powiedzieć.
I pojadę orać, żeby już później na gotowo można było to szybciej, sprawniej umyć, bo na raz i tak nie umyjemy maszyny, bo ona jest dość bardzo zabrudzona. I tak nie dojdę tam do elementów hydrostatu, żeby to dokładnie umyć, ale tyle ile się da, od spodu się po pokładam i tu z góry, ile będę mógł, tyle po prostu mm, umyję. Najlepiej to byłoby stanąć gdzieś na betonie, myjkę przeciągnąć na beton, zdjąć koło, rozkręcić plastiki i dopiero umyć e, gadzinę. No zobaczymy, jak to w ogóle tam wyjdzie e, w praniu. No i tyle w temacie, co ja tu więcej wam mogę e, mądrego powiedzieć. Z prawej strony, czyli gdzieś tutaj jesteś, tak? Czyli tutaj ten dolny zbiornik chyba trzeba będzie odkręcić, ten tutaj co jest, drugi, bo z prawej strony chyba tutaj jest ta przystawka, cała, e, całe centrum dowodzenia, ten hydrostat, który steruje skrzynią biegów. No i będziemy działać, będziemy działać na chwilę obecną. Co, ja idę się przebrać, bo tak nie będziemy myli. Idę się przebrać, ochlapiemy trochę, no i pojedziemy dzisiaj coś poorać. Ogólnie na orki zimowe jeszcze jest za wcześnie, ponieważ jest październik. Początek października dokładnie jest chyba dzisiaj, nawet nie wiem który, ale jak teraz zaorzemy, to jeszcze do zimy nam na tej orce wyjdą chwasty albo ewentualne samosiewy, ale jadę zaorać do brata ugór taki, gdzie było ugórowanie i tam teraz chcę właśnie przeznaczyć to pod zazielenienie. Będzie łubin czy grok wsiewał niecałe trzy i pół chyba hektara, tak więc trochę paliwa wydoi i dodatkowo to tylko pięćdziesiąt litrów, bo z przejazdem i trzy hektary po trzynaście czternaście litrów na hektar to gdzieś pięćdziesiąt litrów tylko spalę i jeszcze sto. Nie wiem, czy pojadę gdzieś orać jakieś poplony, no zobaczymy. No i co, widzimy się po prostu później. A więc dobra, ludzie i ludziska, talerzówka tylko tak z grubsza, dyszel opłukany i tam tył talerzówki z błota. No Puma jako tako, no jest umyta. No tam gdzie się doszło, to jest po prostu no elegancko umyta, ale tu w kołach z jednej jak i z drugiej strony, bo to jest ciężki temat, ale tam na spokojnie. Dzisiaj nie pojedziemy wypalać paliwa, ponieważ jest jeszcze deszcz nam towarzyszy aktualnie. No i to tak za bardzo po umyciu nie bardzo, ale jutro rano i ogólnie przez wieczór ma już nie padać. Tak więc jutro będę wypalał paliwko. No i ogólnie yy, tam jest taka, taka opcja, gumę można zdjąć z nadkola i jeszcze jakaś blacha jest tam od skrzyni. Yy, no i ile tyle będę mógł, tyle po prostu to podomywam jutro. No i taki oto temat, części powoli schodzą. Tutaj pierwsza paczka jest, bo na uszczelniacze od podnośnika prawy wieszak cały Przecieka olej. No i tutaj zamówiłem od razu dwa uszczelniacze. Potrzebny jest jeden, ale są dwa. Wszystkie części zamówione u Dominika. <laughs> Sorry, u Dominika Chojeckiego. Link, jak chcecie zamówić części, to jest w opisie. Posiada dużo części do C N H, praktycznie sto procent, jak i tam do innych maszyn. Musicie zadzwonić, wejść, zapytać się. No i dobra, e, pogoda jaka jest, taka jest. Ja odczepiam talerzówkę, stawiam pumę. No i dzisiaj, nie wiem, takie kręcenie, brat tam odczepia rozsiewacz e, od małego niedźwiadka. No zobaczymy, jaki plan będzie na, e, na koniec dnia. No i widzimy się po prostu później. Później albo na zakończenie odcinka. A na koniec odcinka takie omówienie dnia. Puma stoi, grzeje się, ponieważ tam w skrzyni nalałem dużo wody. Odkręciłem tutaj e, chlapacz łącznie z blachą, osłoną, która, nie wiem, osłania jakieś elektrozawory, cewki, coś w tym stylu i filtry. Ile mogłem od dołu położyłem się i od boku umyłem, ile się dało z tego błota. No i tutaj szykujemy na jutro bańki. Trzeba uciąć. W Pumie gdzieś w skrzyni jest około chyba osiemdziesiąt litrów oleju. Tak więc trzeba z cztery banieczki, pięć baniek uciąć. Najwyżej utniemy kilka baniek, a później jutro się dosztukuje, żeby to wszystko powypuszczać. A na paliwo trzeba przywieźć baniaki, ponieważ paliwa nie wypaliłem, nie było kiedy, kropiło. No i taka sytuacja dzisiaj u Ursusa, odpaliliśmy, zrobiliśmy i takie w koło roboty. Manitou jeszcze prawie się zagrzało, pasek od wentylatora, od cały klinowy pęk. I Edzio jak jechał tutaj z gospodarstwa na gospodarstwo przejeżdżał. Dobrze, że gdzieś to nie w upale się stało, tylko te, teraz w chłodne dni dojechał, zegar doszedł do czerwonego, zapaliła się kontrolka. No i od taka sytuacja. E, e, pasek brat przywiózł, ale nie taki pasek przywieźli, bo przywieźli pasek do Manitou bez klimatyzacji, a nasza jest z klimatyzacją, no jest po prostu za krótki. Jutro jest sobota, może jakiś dyżur będzie, to się uda zrobić. No a my jutro będziemy działać z Pumą. E, robimy ten hydrostat. Części pokazywałem wam czy nie? Chyba pokazywałem, idę wam pokażę części. Tutaj są filtry. Tu jest zestaw filtrów, duży cały, jeden, drugi. A tutaj są części potrzebne, żeby Puma prawdopodobnie już nie szarpała. Czyli dwie tulejki, jedna, druga, wszystko oryginalne części. Oraz tutaj są dwa sworznie, jeden i drugi.
I dodatkowo tutaj jest, są te uszczelniacze, co wam pokazywałem ostatnio, to już wcześniej doszły. Tutaj jest jakiś ten chyba elektrozawór, czy coś w tym stylu, też oryginalne wszystko w kartoniku, niech sobie to leży i jutro będziemy działać z tematem, oczywiście nie sami, za pomocą właśnie fachowca albo fachowców. No i będziemy działać u siebie na podwórku, a nie jak to niektórzy mówią, że traktor na lawetę i musi jechać do serwisu. Niech się w głowę pukną wszyscy. Można powiedzieć, że usterka pierdoła, nie pierdoła, traktor jeździ, ale no jak się patrzy na te części, to jest pierdoła i gdzie za takim czymś traktor na lawetę wkładać i do serwisu pchać, żeby skasowali ponad dwanaście albo szesnaście, dwadzieścia tysięcy. To jest po prostu nieporozumienie. Robimy swoim sposobem i tutaj e, wspomagamy się właśnie e, mechanikami z wiedzą, którzy już zęby zjedli na tym, jak na Ursusach, bo to też się psuje i czy jest zielony, czarny, czerwony, niebieski, pamiętajcie, każdy się psuje i już nie jeden był po prostu naprawiany, a wy nawet o tym mogliście nie wiedzieć. Dobra, na dzisiaj to tyle, trzymajcie się, się cześć. Jest piątek wieczór, już jest jesień, zobaczcie, mamy godzinę dziewiętnastą i jest noc. A ja zaraz pierdzielam pod koc.